W 1994 roku Ruanda pogrążyła się w jednym z najkrwawszych ludobójstw XX wieku. Nie wiem, czy pamiętacie ten okres, kiedy to się pojawiło w wiadomościach. Przez około 100 dni zginęło wtedy 800 tysięcy ludzi. 800 tysięcy ludzi w ciągu kilku dni. W tym samym środku tych wydarzeń znalazł się pewien młody człowiek, który miał na imię Emanuel. Emanuel stracił całą swoją rodzinę. Ukrywał się przez wiele tygodni i dopiero później został odnaleziony przez chrześcijańskich misjonarzy po wszystkim. I miał wiele powodów, żeby po prostu nie chcieć żyć. Miał wiele powodów też, by nienawidzić tych, którzy spowodowali śmierć jego bliskich. Mógł się zamknąć w sobie, ocalić co się da, próbować uciekać się od bólu. W jednym z obozów dla właśnie uchodźców usłyszał kazanie o Jezusie. Kazanie o Jezusie, który przebacza i odnawia. I to stało się źródłem przemiany w jego życiu. Zobaczył w nim chwałę, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył, jakiej nigdy nie znał. I ten moment, moment zachwytu Bogiem, większym niż jego cierpienie, zupełnie zmienił trajektorię jego życia, służby. Dzisiaj Emanuel jest pastorem, który służy w Ruandzie wśród sierot, niosąc nadzieję tym, którzy cierpią. Jest człowiekiem, który służy społeczeństwu i pewnego razu ktoś go zapytał, jak możesz przebaczyć ludziom, którzy sprawili tobie tak wielki ból?
I on odpowiedział: bo zobaczyłem większą chwałę. Chcę, żeby moje życie mówiło nie o tym, co mi zabrano, ale o tym, który dał mi wszystko. Wow. Wiecie, kiedy przeczytałem tą historię, kiedy się zastanawiałem nad tym, myślałem, to jest niezwykłe, jak Bóg może przemienić serce. Nawet w obliczu takiego cierpienia, nawet w obliczu takiej straty, nawet w obliczu tak potężnego bólu. I to jest właśnie to, o czym chcemy dzisiaj mówić. Dzisiaj kończymy nasz cykl Zachwyć się Bogiem. I dzisiaj to nauczanie zatytułowane jest Żyj dla Jego chwały. Żyj dla Jego chwały. Kiedy naprawdę zachwycasz się Bogiem, kiedy zaczynasz doświadczać Jego obecności, kiedy zaczynasz szukać Jego chwały, Jego miłosierdzia, Jego obecności, nie będziesz żyć dla siebie, bo Jego miłość zawsze jest czymś, co przemienia nasze serce, przemienia naszą perspektywę, otwiera nas na innych. Nie tylko w wielkich wydarzeniach, ale w codzienności, każdego dnia. W tym, jak pracujesz, w tym, jak kochasz innych, w tym, jak służysz, w tym, jak przebaczasz, w tym, jak marzysz, ale też w tym, jak cierpisz. Możesz spotkać właśnie żywego Boga, a Jego chwała będzie przemieniać ciebie. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian 10:31 napisał takie te znane słowa, które powtarzamy w Kościele. Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek czynicie, wszystko to czyńcie na chwałę Bożą. I dzisiaj właśnie przyjrzymy się temu, jak życie dla Jego chwały wcale nie musi być ciężarem, ale jest naturalnym zachwytem. Wynika z tego zachwytu Bogiem, zachwytu Bogiem, który przemienia wszystko.
Jaki jest kontekst tych słów, które tutaj czytamy w pierwszym liście do Koryntian? Paweł pisze do zboru w Koryncie, który zmaga się z podziałami i różnymi moralnymi dylematami. W rozdziale 10 apostoł Paweł pisze na temat wolności chrześcijańskiej, ale kończy to swoje rozważanie podkreśleniem tego, że celem wolności nie jest samorealizacja, ale Boża chwała. Bóg daje nam wolność, ale po to, abyśmy mogli oddawać Mu chwałę poprzez to, kim jesteśmy, poprzez to, co robimy. To słowo chwała to jest greckie słowo doksa, które dosłownie oznacza blask, honor, uznanie, objawienie Bożej wielkości. Mówiliśmy już w czasie tego w cyklu, że właśnie jesteśmy powołani do tego, żeby być odzwierciedleniem, odblaskiem Bożej chwały w tym świecie. Każdy z nas, tam gdzie jesteśmy, tym kim jesteśmy, jesteśmy powołani, aby odzwierciedlać Jego chwałę. Jan Kalwin, znany reformator, napisał takie słowa. Człowiek nie zna siebie naprawdę, dopóki nie skieruje swojego wzroku na Boga i nie zacznie żyć dla Jego chwały. Dopóki nie spojrzymy na Boga, tak naprawdę nie znamy siebie. W katechizmie westminsterskim, jednym z najbardziej znanych katechizmów protestanckich, pierwsze pytanie brzmi tak, które się pojawia w tym katechizmie. Czym jest główny cel człowieka? No ciekawe, jakbyśmy dzisiaj odpowiedzieli. Czym jest główny cel człowieka? W katechizmie czytamy taką odpowiedź. Cieszyć się Bogiem i chwalić Go na wieki. Główny cel człowieka. Cieszyć się Bogiem i chwalić Boga. Jeśli byśmy uchwycili się tej prawdy w naszym życiu, pomyślmy, jak wiele by to zmieniło. Gdybyśmy umieli w naszej codzienności, w naszych zmaganiach nauczyć się cieszyć Bogiem, cieszyć się tym, kim On jest.
a jednocześnie oddawać Mu chwałę. Zachwyt Bogiem nie jest celem samym w sobie. On prowadzi do życia, które odbija Jego charakter, które odzwierciedla Jego chwałę. Tak więc ten zachwyt ma prowadzić do tego, że nasze życie staje się świadectwem Bożej chwały, świadectwem Bożego działania. I o tym pisze psalmista w psalmie 145, wersety od 3 do 7. Tutaj czytamy takie słowa. Dzisiaj zresztą śpiewaliśmy jedną pieśń, Wielki jest Pan, prawda? I tutaj czytamy takie słowa. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a Jego wielkość jest niezgłębiona. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i opowiada o Twojej potędze. Niech rozważają potęgę chwały Twojego majestatu. Ja też pragnę mówić o Twoich cudach. Niech ogłaszają potęgę strasznych dzieł Twoich i ja też chcę głosić Twoją wielkość. Niech wspominają dowody Twojej wielkiej dobroci, ogłaszają Twoją sprawiedliwość. Zauważcie, tutaj jest napisane z pokolenia w pokolenie. To hebrajskie słowo dor, które oznacza ciągłość przymierza. Dzisiaj tutaj we wstępie słyszeliśmy o przymierzu. To przymierze ciągle trwa. To przymierze jest ciągle aktualne i zakłada ten przekaz wiary dalej. Chwała Boża objawiła się, jak czytamy, w Jego dziełach, poprzez stworzenie, poprzez historię, historię zbawienia, tego, co Bóg dokonał dla nas, ale też w Jego charakterze, że Bóg jest łaskawy, Bóg jest miłosierny, nieskory do gniewu, wielki w swej łasce. Dlatego pięknie jest wrócić do tej myśli i zastanowić się, co to oznacza cieszyć się Bogiem i chwalić Go na wieki. C.S. Lewis, znany chrześcijański pisarz, kiedyś napisał takie słowa. Uwielbienie nie tylko wyraża radość, ono ją dopełnia. Chwalenie jest naturalną potrzebą serca, które zostało dotknięte pięknem. Kiedy podziwiamy piękno, to coś dzieje się w naszym sercu. Ja tak się cieszę teraz tym sezonem ogrodowym, ponieważ moja żona kocha pracować w ogrodzie. Codziennie pokazuje nam, mi i synowi piękno tego, co się tam w ogrodzie dzieje. I zachwyca się, jaka piękna ta róża. Zobacz, jaki piękny ten kwiatek. Zobacz, jakie to jest piękne. No i my tak z Dawidem idziemy i mówimy, tak, piękne, piękne. I po prostu wchodzimy w tą radość, słuchajcie. I to jest, słuchajcie, naprawdę. Każdy z nas ma różne rzeczy, które mogą nas zachwycać. Mnie i Dawida bardziej zachwyca czasami Formuła 1, no ale to jest różnica zdań, prawda? Ale każdy z nas może znaleźć to miejsce zachwytu, tego, co porusza nasze serce. I możemy oddawać Bogu chwałę za to, co się dzieje, za to, co możemy widzieć też w tym, co nas otacza. Chwała Boża, słuchajcie, nie jest tylko do kontemplacji. Chwała Boża powinna nas prowadzić właśnie do tego, co robi Agnieszka. Mówi, zobaczcie, jakie to jest piękne. Kiedy doświadczasz piękna, kiedy doświadczasz poruszenia w swoim życiu, podziel się tym z innymi. Wskazuj na to, jak dobry jest Bóg, jak wielki jest Bóg, jak objawia się Jego chwała wokół nas. I o tym mówi apostoł Paweł w drugim liście Koryntian, w 4 rozdziale, w wersecie 6. Kiedy zachwycamy się Bogiem, co się z nami dzieje? Do czego to nas prowadzi? Bóg, który rzekł, z ciemności niech światłość zaświeci, zajaśniał w naszych sercach, by olśnić nas poznaniem chwały Bożej w obliczu Jezusa Chrystusa. Wiecie, apostoł Paweł nawiązuje tutaj do aktu stworzenia, który jest opisany w Księdze Rodzaju, by opisać duchowe stworzenie człowieka na nowo. Tak jak na początku Bóg powiedział, niech się stanie światłość, tak dziś rozświetla nasze wnętrze chwałą Chrystusa. I to właśnie ta chwała staje się tym motorem do tego, że możemy ją odzwierciedlać dalej, że możemy ją ogłaszać. Chrześcijanin nie głosi Ewangelii z obowiązku, ale dlatego, że jego serce zostało olśnione, że zostało mu objawiona ta chwała, która jest w Chrystusie, ta chwała, która porusza nasze wnętrze, ta chwała, która sprawia, że chcemy się tym dzielić z innymi, aby inni mogli też tego piękna doświadczyć.
W Psalmie 96, wersecie 3 czytamy: głoście wśród narodów Jego chwałę, wśród wszystkich ludów Jego cuda. Jesteśmy powołani do tego, aby głosić Jego chwałę, aby rozgłaszać Jego cuda. Wielka misja Starego Testamentu nie polegała wyłącznie na przestrzeganiu prawa, ale na tym, by naród izraelski był nośnikiem chwały Bożej dla innych narodów. Od samego początku taka była misja Boża. Psalmista nie mówi: idźcie i ostrzeżcie tutaj świat przed sądem, choć to jest częścią misji, ale mówi: głoście Jego chwałę. Głoście Jego chwałę. Jego chwała jest tym, co przemienia ten świat, co daje nadzieję, co rozświetla naszą duszę, nasze serca, wnosi zupełnie świeżą perspektywę. Zachwyt nie może być zamknięty w sercu. On przeradza się w świadectwo, bo to, co nas porywa, o tym opowiadamy. Jak jesteśmy czymś poruszeni, to chcemy o tym opowiadać innym. Jeśli chwała Boża porusza twoje serce, to chcesz się nią dzielić z innymi, prawda? Jak przeżywasz coś dobrego, coś ciebie porusza, coś jest piękne, to chcesz się tym dzielić z innymi. Misja to nie ciężar, to przywilej. To, że możemy być żywym odbiciem Jego chwały wśród ludzi, którzy jeszcze Go nie widzieli, którzy jeszcze tej chwały nie doświadczyli. A Bóg powołuje nas do tego, abyśmy właśnie szli i tą chwałą dzielili się z innymi. Aby ta światłość jaśniała coraz bardziej. Jaka jest praktyczna teologia życia dla Jego chwały? Co z tego wynika w praktyce dla naszego życia? Po pierwsze, codzienność jako przestrzeń uwielbienia. Jako chrześcijanie czasami myślimy, że niedziela jest tylko tym świętym dniem, a później jest codzienność. A właśnie w codzienności mamy świecić Jego chwałą. Chwała nie tylko w śpiewie, ale też w naszej pracy, w naszych codziennych rozmowach, w gotowaniu, w pracy w ogrodzie, czy cokolwiek robimy, możemy oddawać chwałę Bogu i nieść tą chwałę dalej. W liście do Kolosan 3:17 znajdujemy echo tego, co już przeczytaliśmy w liście do Koryntian. Cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa.
Co to zmienia? Zmienia się nasza postawa. Zmienia się postawa naszego serca. Sprawia to, że wiemy, że nie robimy tego dla siebie, ale robimy to dla chwały Bożej. Po drugie, świadectwo życia przemienionego. Świadectwo życia przemienionego. Twoje decyzje, reakcje, ton głosu, wszystko może nieść Ewangelię wokół ciebie. W liście do Filipian w drugim rozdziale, wersety 14-15 czytamy: czyńcie wszystko bez szemrania i sporów, abyście byli bez zarzutu pośród pokolenia przewrotnego, w którym świecicie jak światło. I tutaj musimy mieć tą świadomość, że to jest tym naszym powołaniem. Nasza postawa, jaką przyjmujemy, nasze podejście, jakie przyjmujemy, mają potężny wpływ. I tutaj nasze nastawienie ma wielkie znaczenie. Czy jesteśmy nastawieni na rozwój, czy na stagnację. Nasze podejście powinno być to, aby ciągle się rozwijać, aby świecić wszędzie tam, gdzie jesteśmy, Bożym światłem. I trzecia rzecz, która też wynika z tego, taka praktyczna, to jest to, że chwała Boża stanowi taki filtr w kontekście podejmowania naszych decyzji, takich codziennych decyzji. Czy to, co oglądam, wybieram, w co inwestuję swój czas albo pieniądze, odbija jego charakter? W liście do Rzymian w 12 rozdziale czytamy: nie upodabniajcie się do tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnowienie umysłu. Potrzebujemy tej odnowy umysłu, potrzebujemy ciągłej przemiany, ciągłego powrotu do tych fundamentów, które są w Jego Słowie, które stanowią jedyną nadzieję do przemiany naszego umysłu, naszego serca, tego, jacy jesteśmy. Podsumowując, musimy zrozumieć, że tak naprawdę dla Niego to jest, dla Niego żyjemy. To jest to soli Deo gloria, tylko Bogu chwała. W liście do Rzymian 11:36 czytamy: z Niego i przez Niego i ku Niemu jest wszystko. Jemu niech będzie chwała na wieki. Posłuchajcie tego jeszcze raz. Z Niego i przez Niego i ku Niemu jest wszystko.
Kiedy nasze serca się tego uchwycą, kiedy pozwolimy tym myślom, aby przenikały nasz umysł, nasze serce, to jest niezwykle uwalniające. Uwalniające też do tego, aby oddawać Jemu chwałę, aby odzwierciedlać Jego chwałę. Jemu niech będzie chwała na wieki. Chwała Boża nie jest dodatkiem do naszego życia. Ona jest Jego sensem. Jesteś powołany do tego, aby odzwierciedlać Bożą chwałę, aby ta chwała przemieniała Ciebie i aby odzwierciedlać tą chwałę. Zachwyt Bogiem w sercu znajduje swoje spełnienie wtedy, gdy nasze życie staje się kazaniem bez słów. Kiedy ogłaszamy naszym życiem, stajemy się takim hymnem uwielbienia dla Boga poprzez to, co mówimy, poprzez to, jak żyjemy, poprzez to, jak traktujemy innych, w każdej naszej codziennej decyzji. Zachwyt Bogiem nigdy nie kończy się na jednorazowym doznaniu czy doświadczeniu Boga. Zachwyt Bogiem prowadzi do życia, które oddaje Mu chwałę w każdej dziedzinie, każdego dnia. Z Niego i przez Niego i ku Niemu jest wszystko. Jemu niech będzie chwała na wieki. Amen. Amen. Przyjdźmy do Boga i oddajmy Mu chwałę. Pomódlmy się. Panie, dziękuję Ci za to, że jesteś tak niezwykłym Bogiem. Dziękuję Ci, że jesteś Bogiem, który dokładnie zna każdego z nas. Wie, w jakim miejscu jesteśmy i czego potrzebujemy. Ty wiesz dokładnie, że zostaliśmy stworzeni do tego, aby oddawać Tobie chwałę, aby odzwierciedlać Tobie chwałę i Twoją chwałę. I kiedy to się nie dzieje, to nie jesteśmy w stanie żyć pełnią życia. Tak jak czytamy w tym katechizmie westminsterskim. Czym jest główny cel człowieka? Cieszyć się Bogiem i chwalić Go na wieki. Panie, pokazuj nam, co to oznacza w naszym życiu. Cieszyć się Tobą i oddawać Tobie chwałę. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Prowadź nas, Panie. Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki wieków. Amen.